Przed chwilą skończyłam czytać książkę i aż roznosiła mnie energia, żeby usiąść, zacząć nagrywać, także zebrałam sprzęt, usiadłam i zaczęłam nagrywać. I wiecie co? Nie mam pojęcia, co mam wam o tej książce powiedzieć, ponieważ ona jest szalona. Nie tylko w tytule, bo mowa o szaleństwie. Tutejsza treść sprawiła, że mam nieźle poprzestawiane w głowie, także trzymajcie kciuki, żebym była w stanie się wam tutaj wypowiedzieć jakkolwiek poprawnie, wątpię. Szaleństwo jest szalone, magiczne, tajemnicze, pełne grozy i tego takiego czegoś, co sprawia, że kiedy czytacie, na całym ciele pojawia się gęsia skórka. Mamy magię, mamy zabójstwa, mamy sprawy do rozwiązania, do rozwikłania, różne w sumie walki, ale przede wszystkim mamy szpital. Szpital psychiatryczny imienia Abrahama Lincolna w Never w stanie Connecticut. Po murach, po dziejach tego szpitala oprowadza nas czwórka narratorów, z którymi naprawdę niesamowicie mocno się zżyłam. Książkę rozpoczyna prologiem Lewi, który w tym prologu umiera. Ale <laughs> to nie jest spoiler, o dziwo, to nie jest spoiler. A później pierwszą część historii, bo mimo że to jest cały czas ciąg, to historia jest podzielona na części, na cztery części, tak jak czterech narratorów. Rozpoczyna Forrest, która aby się utrzymać, aby zarobić na studia, musiała podjąć się pracy w szpitalu, tym psychiatrycznym. I tak naprawdę wszystkie dziwaczne rzeczy tutaj zaczęły się dziać w momencie, w którym ona zobaczyła ducha męża swojej pacjentki. Jeżeli zastanawia Was ten multum karteczek w książce, no to zaznaczyłam po prostu bohaterów oraz ciekawe wydarzenia, no i się nagle zrobiło tyle, także <laughs> niech te same karteczki pokażą Wam, ile w tej książce się dzieje, bo dzieje się mnóstwo. Ale wróćmy jeszcze do tej opowieści. W sumie nie będę Wam za dużo zdradzać, poza tym, że właśnie mamy tych czwórkę narratorów, każdy z nich jest niezwykły, ma swoją niezwykłą historię.
I to wygląda tak, że właśnie pierwsza część historii opowiada jedna osoba, druga część historii opowiada druga osoba, trzecia część historii opowiada trzecia osoba i czwarta czwarta. Rozumiecie? Ale cały czas jest to ta sama akcja, te wszystkie osoby działają razem przez większość czasu. Także, wiecie, widzicie ich oczami innych bohaterów, co jest wielkim plusem i wielkim minusem dla mnie zaraz, znaczy nie jest to minus, ale to mnie tak denerwowało, bo wiecie, czasami chciałam dowiedzieć się, co w pewnym momencie myśli ta albo ta osoba, a akurat narracja była prowadzona z perspektywy innej osoby. I to było takie o, ale z drugiej strony też fajne, no i to jest ten mój problem, że coś mi się podoba i mnie denerwuje zarazem. O, tyle emocji po prostu, tyle emocji w tej książce. Szczerze, nie spodziewałam się, że będzie ona aż tak przerażająca momentami, że będzie tutaj tyle grozy, tyle tajemnicy, tyle rzeczy, których bym się nie spodziewała, że w ogóle są, mogą się wydarzyć. Te aspekty magiczne są tak przedstawione w tak właśnie unikatowy sposób, są opisane tak, że nie do końca rozumiemy, czy to naprawdę się dzieje, czy to jest tylko wymysł, wyobraźnia, ale mimo wszystko zaczynamy w to wierzyć. To miasteczko jest dziwaczne, ten szpital jest dziwaczny, stary, przerażający. Przez całą książkę przeplata się wątek tajemniczej krwi Madoka, którego w sumie chyba do końca nie zrozumiałam nawet po przeczytaniu, ale to jest plusem, tutaj jest tyle plusów. Przyznaję szczerze, nigdy wcześniej nie słyszałam o tej książce i prawdopodobnie wy również o niej nie słyszeliście. No może oglądaliście mój book haul i tam ją widzieliście lub gdzieś wam się przewinęła okładka, ale jeżeli właśnie ode mnie słyszycie o tej książce po raz pierwszy, to mam nadzieję, że zapamiętacie, że to jest pozycja, na którą warto zwrócić uwagę, jeżeli właśnie kręcą was takie klimaty szpitali psychiatrycznych, tych wszystkich tajemniczych, magicznych miejsc, mocy, zdolności i wydarzeń. Jeżeli macie właśnie ochotę popaść w taką rzeczywistość, w której choroba psychiczna miesza się z rzeczywistością i w sumie już sami nie wiecie, co czym jest. I właśnie jeżeli lubicie takie poplątanie z pomieszaniem i mnóstwo, mnóstwo akcji, to serdecznie polecam Wam Szaleństwo autorki, której imienia nie potrafię wymówić, a raczej nazwiska, także napiszę Wam tutaj. Jestem totalnie oczarowana i ten klimat właśnie szpitala psychiatrycznego, tych rzeczy, które tak człowieka gdzieś podświadomie przerażają. Także no, jeżeli jesteście tacy jak ja i lubicie takie rzeczy, to po pierwsze serdecznie polecam Wam tę książkę i zainteresujcie się nią, a po drugie, jeżeli znacie coś w podobnym klimacie, stylu i tak dalej, polećcie mi w komentarzach, błagam, bo chcę więcej. Chcę więcej tego szaleństwa. Naprawdę chciałabym Wam opowiedzieć o każdym z tych bohaterów, ale kurczę, nie mogę, bo to, co powiem o danym bohaterze, będzie spoilerem jakby w akcji, w ciągu tych zdarzeń, no bo to wszystko się tak pojawia stopniowo, więc no nie chcę Wam za bardzo spoilerować, chociaż z drugiej strony chcę, ale wiem, że nie mogę.
To jest autentycznie dla mnie prawdziwy dylemat, także pomóżcie mi i po prostu sięgnijcie po tę książkę i ją przeczytajcie. Jeżeli interesują Was takie klimaty, bo jeżeli będziecie się bali, to nie sięgajcie po coś tylko dlatego, że ja mówię, że to jest super, a potem macie się bać. Nie, tylko jeżeli lubicie strach, o, tak może to nazwę. I koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, bo na to najbardziej czekam, czy jesteście zainteresowani szaleństwem, czy już mieliście z nim jakąś styczność? A jeżeli nie mieliście, to czy zamierzacie? Bardzo, ale to bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. W tym momencie jeszcze się z Wami nie pożegnam, bo na koniec zobaczycie taką pewną wstawkę z tego, jak jechałam w miejsce, aby nagrać początek, taki wstęp do filmiku o tej książce. To będzie taki mini vlog w tym filmiku. Mam nadzieję, że spodoba Wam się coś takiego, bo jeżeli tak, to postaram się robić tego więcej i robić to częściej. Także nie żegnam się z Wami, tylko zapraszam na kolejną część filmiku. Postanowiłam jakiś czas temu, że kiedy nagrywam film o książce, to będę jechała w jakieś fajne miejsce. Także wybieramy się do takiego opuszczonego kompleksu szpitali w Beelitz w Niemczech. I mamy nadzieję, że będzie fajnie, strasznie i że nagram super ujęcia. No. Także zapraszam Was do oglądania.
I'm like no one else. You're gonna be so high. We don't need a smoke, flying on a cloud. I show you my size. I'm like no one else. You're gonna be so high. We don't need a smoke, flying on a cloud. I show you my size.
Idziemy dalej. Tutaj. Czy idziemy na górę?
Idź, ja idę za tobą.
Czy ja nie ryzykowała aż tak, bo to jest zielone, takie przegnite. Mama właśnie weszła na takich schodach na górę, na balkon. Balkon! Przecież ona zaraz umrze. Skąd pomysł w ogóle na przyjazd tutaj? A więc tak, jak wiecie, czytałam Szaleństwo i akcja tam dzieje się w szpitalu psychiatrycznym, takim dość starym, klimatycznym, więc uznałam, że fajnie byłoby znaleźć się w jakimś szpitalu, ale no w zwykłym szpitalu byłoby trudno nagrywać, także myślałam, może coś opuszczonego. A że kojarzyłam właśnie to miejsce, bo kiedyś Clayton już tu był i powiedział, że jest tutaj fajnie i w ogóle, no to przyjechaliśmy. I naprawdę jest super, tylko muszę Wam powiedzieć, że ogólnie jest dzisiaj dość ciepło, ale tutaj jest strasznie zimno. Znaczy ja rozumiem, że to od tych starych murów i tak dalej, ale w budynku wieje, w budynku dlaczego? Nie wiem. Tak czy inaczej jest upiornie i gdyby ktoś sobie wkręcił jakąś straszną historyjkę, to tak są piękne, mamo. To łatwo byłoby w nią uwierzyć.
Fajnie tam się wchodziło.
Cieszę się, mamo. Tym bardziej, że kiedyś, nie wiem czy słyszeliście, tu w Beelitz był morderca. Poczytajcie sobie o seryjnym mordercy z Beelitz. To sprawia, że jest tu jeszcze upiorniej.